Nazywam się Julia Roszko i studiuję na Wydziale Architektury na czwartym roku. Wybrałam architekturę, ponieważ już od najmłodszych lat miałam zainteresowania z malowaniem, rysowaniem, więc nie widziałam siebie na innym kierunku i jestem zadowolona z mojego wyboru. Po przyjściu na studia biorę udział w konkursach. Nawet niedawno był post na Politechnice Białostockiej, ponieważ zajęłam z koleżanką drugie miejsce. Był to konkurs z Parku Narwiańskiego. Dodatkowo jestem w organizacji non-profit Erasmus Student Network i organizujemy zajęcia z ceramiki, pozwalające poznać coś nowego. W ubiegłym roku zobaczyłam możliwość wzięcia w castingu do Miss Podlasia. Wybrałam się na ten casting i po wielu próbach okazało się, że wygrałam. Ostatnie akcje charytatywne, z jakimi mieliśmy styczność, było to opiernicz raka. Teraz planujemy wystawić mój obraz z racji tego, że studiuję architekturę. Wystawię pierwszy obraz na akcję WOŚP, aby również pomóc dzieciom i dorosłym, ponieważ w tym roku dotyczy to chorób związanych z płucami. Konkurs nauczył mnie otwartości, poznawania nowych osób i podbudowałam jakoś swoją pewność siebie i samoocenę. Plany na moją przyszłość to na pewno zakończyć ten rok zdobyciem inżyniera, ale ja się nie zatrzymuję, idę dalej po tytuł magistra i mimo że wzięłam udział w tym konkursie Miss Podlasia, moją ścieżką kariery pozostaje wciąż bycie architektem.